Dzień dobry. Proszę Państwa, dzisiaj ostrzeżenie dla tych, którzy chcą okazyjnie kupować diamenty. I to nie będzie ostrzeżenie przed oszustwem, typu kupuję okazyjnie diament, a dostaję moissanit albo cyrkonię, bo na to oczywiście trzeba uważać. Natomiast jest inny rodzaj, może nie do końca oszustwa, ale takiego niedopowiedzenia, które sprawia, że potem biżuteria, którą wykona się z kupionych okazyjnie diamentów, nie jest tak efektowna, jakby to mogło być. Tu mam przykład pierścionka wykonanego na zamówienie z diamentem. Diament był certyfikowany w IGI. No i cóż, certyfikat jest zrobiony poprawnie. Zgadza się z kamieniem, wszystkie podane są prawidłowe wymiary, masa, barwa, tutaj nie ma żadnych wątpliwości i proporcje, które są podane jako średnie. No i to właściwie już powinno zamykać sprawę. Jeżeli proporcje kamienia są dobre albo średnie, to należałoby unikać kupowania takich kamieni, dlatego że jeżeli one mają mierzalne błędy symetrii, te kamienie, to zasadniczo będzie bardzo trudno zamontować je w oprawie. Że może się zdarzyć, że potencjalnie będzie bardzo trudno zamontować je w oprawie. I tak jest z tą markizą. Słuchajcie, markiza ma... Aha, i ten kamień, po to, żeby łatwiej go sprzedać, to ktoś zlecił zamknięcie go w slabie plastikowym. No i slab plastikowy, no ma raz, że ten plastik jest taki nie do końca przejrzysty, dwa, że wewnątrz występuje taka przekładka, która utrzymuje ten kamień w odpowiedniej pozycji, która też zasłania część podstawy. Nie da się prowadzić obserwacji porządnych tego kamienia, jakie on ma problemy z symetrią, został oceniony na średni lub dobry. I no co się okazuje? Jak popatrzymy sobie na tą markizę, to ona jest w kształcie banana. Po prostu szpice nie są w jednej linii. Czyli ona ma tak jakby dwie osie. Do tego już tu nie widać, bo zostało zabudowane koroną pierścienia, ale podstawa ma dwa różne kąty. Z jednej strony idzie bardzo, bardzo duży kąt, z drugiej bardzo mały. Zasadniczo z jednej strony ten faktor te faktory, które tam są z tym związane. Po prostu szlifierz usiłował coś zrobić z kamienia, no i zrobił, co najlepiej mógł, żeby jeszcze zachować jakoś w miarę masę, ale to się kompletnie nie nadaje do oprawy. Klientka chciała pierścionek, który ma podstawę, taką, znaczy nie podstawę, tylko bizę, koronę bardzo ażurową. Okazało się, że nie da się tego wykonać, dlatego że ten kamień po prostu trzeba zrobić dość dużą oprawę, podeprzeć kamień w wielu miejscach, tak żeby go ustabilizować, tak żeby w miarę to jakoś wyglądało, no bo inaczej ten kamień po prostu nie było możliwości wypozycjonowania go w oprawie. Dlatego przestrzegam wszystkich przed kupowaniem diamentów w slabach okazyjnie. Jeżeli diament nie potrzebuje do niczego slabu, jeżeli tam jest inskrypcja na rondyście, to zasadniczo nie ma problemu z weryfikacją. Diament zawsze ma swoje wymiary, zawsze ma masę, można łatwo weryfikować, więc nawet jeżeli nie ma inskrypcji ani nie ma plastikowego slabu, to nie ma problemu z weryfikacją. Natomiast no, kupienie slaba po to tylko, żeby, znaczy, który został zamontowany, znaczy, który został użyty, do którego kamień został zapakowany tylko dlatego, żeby klient nie mógł się zorientować, jakie problemy ma kamień, no to właśnie prowadzi do takich zakupów, gdzie mamy kupione coś, gdzie generalnie złotnicy jak widzieli kamień, to mówili, że oni tego nie oprawią. I już, że oni nie przyjmują takiego zlecenia i w sumie klientka przyszła do mnie, ja musiałem znaleźć dopiero złotnika, który się zgodził to zrobić. Oczywiście nie za taką cenę, jak zwykle to robi, tylko za wyższą, no bo wiadomo, więcej pracy, więcej problemów, więcej zabawy. Więc miało być pięknie, a wyszło jak zawsze. Dlatego jeżeli macie kupić diamenty, to niekoniecznie po najniższej możliwej cenie. Szukajcie sobie kamieni takich, które są w średnich cenach. Generalnie sprzedawcy kamieni wiedzą, co mają, wiedzą, o co chodzi. Jeżeli mają naprawdę dobre kamienie, to oni je sprzedają drogo. Nikt nie będzie chciał sprzedać kamienia bezproblemowego, kamienia dobrego, kamienia, który łatwo sprzedać, nie będzie chciał sprzedawać tanio. Tanio sprzedaje się wyłącznie kamienie, które mają problemy, które albo mają czarne inkluzje, albo mają bardzo silną fluorescencję, albo mają problemy z proporcją, które będą powodowały trudności w trakcie oprawy kamienia. Czasami jeszcze duże naturalia w obrębie kamienia, nie tylko na rondyście, ale również w obrębie faset korony bądź faset podstawy też są maskowane w ten sposób, że takie kamienie wsadza się do plastikowych pudełek i udaje, że wszystko jest fajnie. Certyfikat wygląda fajnie, bo na przykład proporcje są dobre, jest napisane, że tam jest naturalio, ale w dokumencie, W raporcie laboratoryjnym, który jest dostarczany z kamieniem, nie umieszcza się informacji, jak to naturalio jest duże. A może się okazać, że ono jest tak duże, że kamień jest koślawy, że kamień nie trzyma w ogóle swojej formy, pomimo że formalnie zgodnie z zasadami oceny on ma szlif dobry, to pomimo tego on nie będzie się nadawał do oprawy w biżuterii, dlatego że albo nie będzie się nadawał do wolnej oprawy w biżuterii. Na przykład nie możemy zastosować łapek, tylko już musimy stosować oprawę półpełną albo pełną po to, żeby maskować tego rodzaju problemy w obrębie kamienia. Proszę zwracać na to uwagę, bo czasami wydanie kilku stówek więcej sprawi, że będziemy mieli biżuterię, będziemy mieli kamień, z którego biżuteria będzie nas o wiele bardziej cieszyć. Będzie po prostu ładniejsza i będzie wykonana tak, jak chcemy, a nie tak, jak to się da zrobić z powodu tego, że kamień jest koślawy i ma swoje problemy.